Dzień dobry Państwu, pilne. Szanowni Państwo, no w tej chwili mm, żadne media, te nasze, nie podają tej informacji, powinny podawać. No podają na szczęście te serwisy internetowe, ale nie zobaczycie tego w T V N. Mam nadzieję, że może w T V P będzie. Zobaczcie, informacji, która jest kluczowa, to znaczy Donaldowi Tuskowi rozłazi się partia. <laughs> Znaczy rozłazi się w szwach, jest to takie e, określenie. Wiecie Państwo, u Jarosława Kaczyńskiego te wszystkie ruchy e, oddolne w partii, no praktycznie kwestionujące to, co do tej pory było, i tak z czym jednak wiadomo, że utożsamia się z takim porządkiem partyjnym, utożsamia się e, przywódca partii, zaczęły się już po przegranych wyborach. Pamiętacie te słynne afery w tej krakowskiej, w krakowskim PiSie i ta awantura z, z panią Nowak, panem Kmitą, tutaj te wszystkie, panią Szydło, później to, co się działo na Podlasiu, gdzie kwestionowano to, co mówi i kogo tam nominował Jarosław Kaczyński. I tutaj niestety pan premier Tusk, który no, robi świetną robotę w Europie, ale zapomniał o tym, żeby robić porządek na zewnątrz, to trzeba mieć u siebie w domu, u siebie w mateczniku spokój, bo nagle się okaże, że to się wszystko rozjechało. I zobaczcie Państwo, dowiadujemy się, cytuję za faktem. Zamieszanie w łódzkiej P O. Powołano siedem nowych kół. Mamy komentarz Cezarego Grabarczyka. Media rozpisują się na temat sobotniej decyzji w łódzkiej Platformie Obywatelskiej i pozycji prezydent Łodzi Hanny Zdanowskiej. Partia Donalda Tuska została podzielona w tym mieście na kilka małych kół. W rozmowie z T V P trzy Łódź lokalni politycy P O powiedzieli, że to, co się wydarzyło, to nie tyle podział władzy, co pozostawienie jej, urzęd-, co pozostawienie jej urzędującej prezydentki miasta i czołowej polityczki P O. Chodzi o wieloletnią prezydent miasta Hannę Zdanowską. Zupełnie w innym tonie e, sprawę komentuje Cezary Grabarczyk, szef e, zarządu regionu łódzkiego. Rewolucja w łódzkiej P O jest siedem nowych kół, co z pozycją Zdanowskiej.
Do soboty dwudziestego piątego stycznia w jednym łódzkim kołem kierowała prezydent Łodzi Hanna Zdanowska. Rozdrobnienie ma oznaczać według niektórych lokalnych działaczy utratę jej wpływów i obniżenie pozycji polityczki. Jak pisze Onet, wszystko stało się to za sprawą szefa zarządu regionu łódzkiego, P O Cezarego Grabarczyka. Portal napisał, że Hanna Zdanowska straciła funkcję szefowej łódzkiego koła Platformy i stała się szeregowym członkiem partii. Jednym z radnych P O powiedział Onetowi, że takie rozbijanie partii jest chore. To jest degradacja osoby, która przez lata była, jest siłą napędową tej partii, powiedział o Zdanowskiej. Z kolei w rozmowie z T V N dwadzieścia cztery poseł K O Krzysztof Piątkowski powiedział, że uchwałą zarządu regionu powołano siedem nowych kół. To się wydarzyło, nic ponadto, przekazał. Jest, jeśli jest jedno koło, to zarząd tego koła stanowi również władze powiatowe. Jeśli pojawiają się nowe koła, to naturalnie kiedyś trzeba wybrać nowy zarząd powiatowy i nową partię powiatu, które teraz nie istnieją, dodał. T V P Łódź ustaliła, że siedmioma nowymi łódzkimi kołami będą kierować marszałek województwa łódzkiego Joanna Skrzydlewska, prezydent Łodzi Hanna Zdanowska, radny Sejmiku Województwa Łódzkiego Maciej Remier, poseł Krzysztof Piątkowski, posłanka Małgorzata Niemczyk, Rada Sejmiku Województwa Łódzkiego Hanna Gill-Piątek oraz senator Krzysztof Kwiatkowski. Radio Łódź poprosiło o komentarz w tej sprawie przewodniczącego Rady Miasta i współpracownika Hanny Zdanowskiej Bartosza Domaszewicza. Przewodnicząca P O w tym regionie jest, przewodniczącym P O w tym jest Cezary Grabarczyk. On bierze pełną odpowiedzialność za dzisiejszą sytuację, to on powinien komentować te zmiany. Ja zajmuję się zbieraniem podpisów na Rafała Trzaskowskiego. A, i to jest w tej chwili najważniejsze. A oni już zaczynają się żreć, powiedział Domaszewicz. Pani prezydent jest nowa, nadal szefową największego koła w Łodzi. W nowych środowiskowych kołach w znaczącej części będą nowi członkowie, być może niektórzy członkowie tego dużego koła, powiedział portalowi T V N dwadzieścia cztery poseł Piątkowski. Zobaczcie, to jest przedstawiane w, w mediach, ja sobie na początku żartowałem. To jest robione bardzo, tak powiem, zachowawczo, ostrożnie. Trzeba sobie powiedzieć, Donald Tusk jest podkopywany od wewnątrz. Zaczyna tracić władzę, no bo od tego się zaczyna. Bo pamiętajcie, nie do pomyślenia byłoby to jeszcze, powiedzmy, pół roku temu.
Fakt skontaktował się z Cezarym Grabarczykiem, który przesłał nam oświadczenie w tej sprawie. Cytujemy w całości. Zarząd Regionu Łódzkiego P O R P podjął w dniu dzisiejszym uchwałę o powołaniu dodatkowych siedmiu kół na terenie miasta. Dodatkowe siedem kół, rozumiecie? Te wszystkie partyjne gierki. Zagłosowało czternaście osób i nikt się nie wstrzymał i nikt nie był przeciw. Powołanie dodatkowych siedmiu kół P O nastąpiło na wniosek blisko stu osób, w tym między innymi posłów Pawła Bliźniuka, Krzysztofa Piątkowskiego, Małgorzaty Niemczyk, senatora Krzysztofa Trzaskowskiego i Artura Dunina. Samorządowców jak Joanna Skrzydlewska czy Maciej Remier. Z-, zarówno dotychczasowe, dotychczasowi członkowie, jak i nowe środowiska chcą wzmocnić łódzką platformę. To zostało jednogłośnie zaakceptowane w, dzi-, w dzisiejszym głosowaniu zarządu. Powstanie nowych struktur nie likwiduje dotychczas istniejącego koła Łódź, a jedynie ma wzmocnić aktywność na terenie nadchodzącym w czasie, nadchodzącym czasie. Fakt ten nie wpływa też na skład zarządu koła Łódź. Funkcję tę pełni niezmiennie Hanna Zdanowska, tylko jest takim mm, szefem, dowódcą bez, bez, bez żołnierzy. Czy mało ma żołnierzy. Dodatkowo wiceprzewodnicząca P O w R P w regionie łódzkim napisał nam Cezary Grabarczyk. Szanowni Państwo, to jest ewidentnie takie prowadzenie swojej polityki w sytuacji, kiedy Donald Tusk zajmuje się polityką zagraniczną, rzeczywiście ma tam kupę roboty, w środku, się, w środku mu się to zaczyna rozłazić. No, jest pierwszy rokosz. Pamiętajcie, że tutaj ewentualnie mm, później jakaś próba gaszenia tego wszystkiego doprowadza do tego, że ktoś się obraża. Jak ktoś się obraża, to partia się rozwala. E, jednym z największych błędów było to, że Donald Tusk, e, nie wiem, w, w pół godziny czy piętnaście minut odrzucił propozycję pana mm, premiera Kosiniaka-Kamysza co do pójścia z jedną listą y, wyborczą. To by było dla Jarosława Kaczyńskiego y, no po prostu gwoździem do trumny. Pamiętacie, on, on y, zawsze konsolidował tutaj tych swoich ludzi i szli razem. I zobaczcie Państwo, nawet zrobił ten konsensus dotyczący prezydenta Nawrockiego, znaczy kandydata na, na prezydenta, czyli pana Nawrockiego. U nas zaczyna się dziać źle.
Naprawdę te doły partii, jak to się mówi, mają pretensje co do obsady stanowisk rządowych, mają pretensje o tym, że ludzie ich się pytają i o rozliczenia, ludzie ich się pytają o różnego rodzaju decyzje kadrowe dotyczące między innymi obsady spółek Skarbu Państwa. I no wiecie Państwo, dawniej Donald Tusk trzymał to żelazną ręką, dawniej te pożary gasił pan minister Kierwiński. Zresztą szkoda, że pan minister Kierwiński nie jest już szefem M S W I A, bo jak wiecie, pan Siemoniak to jest po prostu wielka pomyłka. To jest bardzo zły sygnał. To jest sygnał początkujący no, już takie ruchy tektoniczne wewnątrz no, najważniejszej partii w koalicji piętnastego października. Pamiętajcie, i dzieje się to, kiedy partia jest, powiedzmy, u szczytu władzy. Tak, szanowni państwo, to jest niezwykle poważny problem i to jest według mnie najpilniejsze. No cieszę się oczywiście, że jest dzisiaj kolejny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wpłaćcie Państwo. Ja też zaraz wyjdę i serduszko pewnie dostanę. Zrobię to tak po naszemu, chociażby na złość tym wieprzom, <laughs> które nie chcą, żeby, żeby ta normalna część Polski wygrała. I zwracam Państwu uwagę na idiotyzm posła Kowalskiego, który twierdzi, że pójdzie z kontrolą poselską do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ja apeluję do części posłów, nie kłóćcie się, tylko idźcie z kontrolą poselską do T V Republika albo do Instytutu Lecha Kaczyńskiego, do Jarosława powiedzmy, bo żeby oddzielić te trzy posesje, w której mieszka, a, a która jest powiedzmy tym instytutem. Idźcie, wejdźcie, zobaczcie, nie straszcie kota. <laughs> Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę Państwu miłego dnia i do zobaczenia. Proszę o łapkę w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału.